Siema, witam Was w moim biurze. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać trochę na temat tlenoterapii biernej. Po wypadku nurkowym jesteśmy zobowiązani podać poszkodowanemu nurkowi tlen. Jak to zrobić w sposób prawidłowy, czego do tego użyć, postaram Wam się omówić pokrótce w tym filmie. Konieczne do tlenoterapii biernej będzie źródło tlenu. Najczęściej jest to przenośna butla oraz reduktor. Fajnie by było, gdyby były spakowane w jakąś zgrabną torbę, dzięki którym mamy ułatwione przenoszenie tego sprzętu. No ale schodki zaczynają się chwilę dalej, bo do wyboru mamy aż pięć masek. Każda z nich służy do czegoś innego. I tak po kolei mamy do dyspozycji wąsy tlenowe, dzięki którym możemy prowadzić wentylację bierną. Wyglądają one w następujący sposób. Jest to dren tlenowy zakończony takimi noskami, które wkładamy do nosa pacjenta. Końcówkę drenu podpinamy do króćca butli. Umieszczamy je na twarzy pacjenta w ten sposób. Zaciągamy, żeby to nie spadało nam z twarzy pacjenta. Otwieramy zawór główny butli i ustawiamy przepływ. Na tym sprzęcie przepływ maksymalny, jaki możemy ustalić, to jest sześć litrów na minutę. Natomiast stężenie tlenu, które możemy uzyskać dzięki tego rodzaju masce tlenowej, jest to stężenie zaledwie między dwadzieścia cztery a czterdzieści pięć procent. Jak wiadomo, przy wypadku nurkowym zależy nam na tym, aby temu poszkodowanemu podać jak największe stężenie tlenu, więc te noski nie zdadzą egzaminu w tym wypadku. Kolejną maską, jaką mamy do dyspozycji, jest to maska do nebulizacji. Maska do nebulizacji z punktu widzenia płetwonurków, ratowników K P P, pierwszej pomocy nie nada się zupełnie do niczego dla Was, ponieważ jest to maska, dzięki której zespoły ratownictwa medycznego podają leki w tak zwanej nebulizacji, inhalacji. Tutaj wlewamy lek. <clears throat> Jest to nam w wypadku poszkodowanego nurka bądź udzielania pierwszej pomocy innemu poszkodowanemu jak najbardziej zbędne, ponieważ nam leków podawać w tej sytuacji nie wolno. Kolejnym rodzajem maski, którego możemy użyć do zestawu tlenowego, jest tak zwana maska twarzowa bez rezerwuaru. Maska ta pozwala nam na uzyskanie stężenia tlenu między czterdzieści pięć a sześćdziesiąt procent. Jedną końcówkę drena wpinamy do tego noska, drugą do butli.
Zakładamy na twarz pacjenta, dociągamy gumeczkę, aby przylegała szczelnie, otwieramy zawór, ustalamy przepływ. Przepływ w tej sytuacji przy użyciu tej maski maksymalny, którego możemy użyć, jest to przepływ między dziesięć a dwanaście litrów. Yy, Tutaj stężenie tlenu, które możemy uzyskać, jest już w granicy sześćdziesięciu procent, więc jeżeli nie dysponujemy innym sprzętem, ta maska byłaby jak najbardziej zalecana do użycia przy poszkodowanym płetwonurku. Maską, e, którą osobiście polecam Wam najbardziej, która byłaby moim zdaniem zalecana do użycia w sytuacji e, poszkodowanego, jakim jest nurek po wypadku nurkowym, e, byłaby maska z rezerwuarem. E, Dlaczego akurat ta maska? Dzięki tej masce możemy uzyskać stężenie tlenu e, sięgające dziewięćdziesięciu pięciu procent. Ważnym jest to, aby wiedzieć, jak prawidłowo użyć tej maski. Wpinamy ją do reduktora, otwieramy zawór, ustalamy przepływ. Przepływ w wypadku tej maski jest to przepływ powyżej piętnastu. I ważna kwestia przy tej masce, żeby ona działała prawidłowo, najpierw musimy zatkać tutaj ten zaworek zwrotny, tak aby wypełnił nam się całkowicie rezerwuar. Dopiero wtedy zakładamy ją na twarz pacjenta. Dopasowujemy tutaj nosek, dociągamy gumki i w ten sposób przy przepływie powyżej piętnastu, gdy pacjent oddycha, rezerwuar nadąża napełnić się z powrotem tlenem, dzięki czemu możemy uzyskiwać tak wysokie stężenia tlenu. Ostatnią już z kolei maską, którą mamy do wyboru, jest tak zwana e, maska Venturiego. Użycie tej maski e, dla osób, które nie są medykami, jest dość skomplikowane, ponieważ tutaj mamy e, zestaw zastawek zwrotnych, mm, rezerwuar w postaci rurki e, i dzięki tym różnym kolorom, na których są napisane stężenia tlenu, które możemy uzyskać, ustalamy stężenie, jakie podajemy pacjentowi. Tutaj zakres pracy tej maski jest od czterdziestu do, e, producent podaje, że stu procent tlenu, w zależności od tego, której z tej końcówek e, użyjemy. Z racji na to, że jest to dość skomplikowany sprzęt, używany raczej do tlenoterapii biernej, długotrwałej na oddziałach, rzadko on stosowany jest w karetkach pogotowia, tym bardziej nie zalecałbym go do użycia dla laików. Pokrótce mówiąc, podsumowując ten film, maską, Którą rutynowo zaleciłbym, aby posiadać w zestawie tlenowym, jest maska z rezerwuarem. E, prosta w użyciu, dzięki której możemy uzyskać e, wysokie stężenie tlenu sięgające dziewięćdziesięciu pięciu procent. Jedyną kwestią, jaką musicie pamiętać, jest to, że przytykamy zaworek, dajemy się napełnić rezerwuarowi e, i przepływ, który tutaj stosujemy, to minimum piętnaście litrów na minutę. Pozdrawiam, do usłyszenia.